Teoretycznie, no on oczywiście przyda w tej grze.
Tak.
Na Barona powinniśmy niedługo przechodzić.
Ups.
No, Muska ratujemy? Ratujemy Muska!
On jeszcze przeżyje.
Ratujcie Muska!
Pan Stone się bije! Bijcie się z panem Stone'em! Pan Stone! Krzycz coś, jak zabijasz!
Kurwa!
Jazda!
Cisnął mi się sklep!
Krzycz! Sklep ci się włączył? Tobie nawet jak coś wychodzi, to przypadkiem!
O kurwa!
Znowu sklep włączyłeś!
Confident i w ogóle troll, kurde.
Ale kto?
Kamyk ma ich friendsa!
Kamek ma ich we friendliście.
No to
Mnie się...
No to wypie...
wypierdala!
Biją cię!
Nie!
Nie! Prezes, uciekaj!
Nie!
Ej, no.
Jezus Maria!
Zajebał głową w ścianę! A po, po przynieście!
Ej, wejdźcie ze mnie!
No dobra, zobaczmy na tym środku. To musiałby wejść łańcuch. Ryan, jedziesz.
Ryan?
A, a,
Nie, nie, nie.
Jedziesz, no jolo!
a, tylko nie wyjdź.
Nie ma many! Dobra, wystarczy, obiliście go, no. Chociaż Ryanowi pomogłeś na linii. No, przeszedł nas ta gra.
No tyle.
Nie po...
O, prezes!
Wow! Prezes! Jak ty to...
Ale miniony się zabiją!
Zabiły cię miniony!
Kur...
Kurwa, co żeś zrobił? Klepałeś się po ramieniu i się popisywałeś! Ej, czaicie, on mógł to przeżyć, a klepał się po ramieniu, zdjął, zdjął rękę z... z...
Podejdź, podejdź, podejdź.
Aj, wszystko za pieniądze, wszystko za pieniądze, nie ma problemu. Jeżeli chcecie, żebym wyzerował zero siedem na w tym, to nie da rady, bo... To nie da rady, bo po prostu się upije, no.
Nie no, za tysiaka, za tysiaka.
Za tysiaka bym zrobił. Za tysiąc złotych jestem w stanie zrobić, no nie zero siedem, ale zero pięć na wizy.
Ale jednorazowy donate, tysiąc złotych.
Co?
Jednorazowy.
Tak, jeżeli, jeżeli jest tysiąc złotych, jest napisane Veggie robi zero pięć, no to robię to. Po prostu.
Ale trenera nie będziemy mieli.
Słuchaj, będzie trener przez jakieś pięć minut. Będzie coraz gorzej z tym trenerem przez te pięć minut, ale będzie. A potem pójdę sobie spać i moja robota na dzisiaj zakończona. I po prostu robić tam imprezy.
Chodźcie na tego invade'a. Chodźcie na F B.
Dobra, idziemy na F B. Musek, gdzie idziemy na F B?
No standard tędy.
No ale nikt się na tym standardzie nie daje wyłapać. Może powiedzieć, że tutaj jest Ward Testing na rzece.
Dobra, dobra. Czy ja mam tam zwardować mimo wszystko? Pójdzie wór.
Tak, tak, bo może tu być waj, a, a jak nie, to weź rób presję tu dalej, tej Riven według mnie.
A tu jest.
Ona, ona jest skończona, jeżeli tak będziemy li- dobrze
Rzuć tam kół gdzieś, żeby straciła jakieś miniony.
Co?
trzymasz linię, Kamek. Dobra, nie, nie, nie przechodź przez Warda.
Rzuć jej kół, żeby miniony straciła.
No, ona ma presję, nieważne.
Proszę.
Dobra, no widzi mnie, ma
Nie, to nie był mój plan.
Dobra wymiana dla nas, jeżeli nie ma junglera, to wygrywamy to.
presję. Dobrze, Kamek, dobrze!
Jazda!
Prezes!
Powrót!
Dobrze!
Powrót! Wielki powrót! Rozwaliłeś sobie klawiaturę. Nie wstawaj, nie
Dobra,
Nie mam trochę
pajacuj.
cofnij, cofnij, cofnij,
many, wiesz?
Wielki powrót,
cofnij,
Koreańskie
ale na razie graj.
cofnij.
playsy.
Przepchnij linię, przepchnij linię. Inhibitor teraz wezmą.
Patrzcie. Go!
Przecież ty nic nie zrobiłeś. Zostawcie Mundo, on was zabije sam.
Ja mu nawet exhausta guys dałam, no
Nie! Ratuj
O kurde.
co to jest?
Destry!
Nie mam many.
Ryan, żyj!
Nie!
Nie! Zabieraj punkt stylu! Co to było? Zabieraj punkt stylu!
Nie.
No nie!
Ale no masz obrażenia, jako jedyny test.
Czy będzie...
No nasza Riven jest bezużyteczna, no. jeden dziesięć, kurwa, jeden z dziesięciu! Może do tamtego programu pójdziesz!
Veggie! A dasz mi punkt stylu, jak powiem, że zrobiłem to specjalnie?
Jakie skiny? Kto?
Cichaj, wcale nie tak, że to tak wyszło.
Dwa poziomy wbiłaś przez cały teamfight i nie zlevelowałaś? No, takich zawodników mam w parszywej piątce, ale to do walki o Mistrzostwa Galaktyki przypominam. Drugi mecz na dzisiaj wygląda na to, że jest łatwiejszy niż pierwszy, o dziwo.
Ładniej może ping.
Nieważne, Gragas traci czas, to jest bardzo dobrze dla nas.
Spokojnie.
Gragas traci czas.
Okej.
To jest całkiem w porządku dla nas, bo on będzie opóźniony na trzecim poziomie na górnej alei, a to jest nasz cel. Na razie Kamek, musisz odbić linię, dobrze robisz.
U!
Musisz przepać, odbić i jak przyjdzie tu ten test, to już będziesz miał odbitą linię na środku.
Sorry, ale jestem Bogiem.
Ej, ona chyba coś nie ogarnęła.
Dobra, już niech się cofnie, bo coś...
Ale dobrze, dobrze.
Zabijcie dziada! Chuj mnie to obchodzi! Nice!
No!
Jazda!
Nice! Do domu! Jak macie lagi, to wyjazd!
O!
Nie grajcie w Lola!
No bo usunąłeś go ze znajomych.
Kate.
Ale skąd nagle nami Kate?
Możesz mi Caitlyn.
Czemu my...
Nie, czekaj, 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 czekaj. O kurde.
At least you tried.
Poczekajcie, dlaczego nagle Caitlyn? Skąd to wziąłeś, Musek?
Czekaj, bo w sumie to ja nie mam Caitlyn.
No nie żartuj.
Jezus Maria!
No nie mów.
A nie...
Ryan Caitlyn na midzie.
Dobra, zaczyna się.
Caitlyn nam idzie, ja wiem, że...
Caitlyn w dżungli, może zagrajmy.
To się uda, to się uda.
Ej nie, ja proponuję może wyjść z gry. No nie
Nie będziemy...
Nie.
Nie!
zagramy Caitlyn, no. Kto zagra
No go,
Oszalałeś?
Caitlyn?
ja nam idzie.
Lokuję Zaka, nie mam wyboru.
Jak ekspekę.
Lokuj.
Kurwa!
Dwa.
Rudy na Caitlyn?
Jeden.
Na midzie przecież tylko asasynami grasz! Jak ty chcesz tą Caitlyn zagrać?
No to...
Jak my zagramy do...
Ja mam...
Jak, jak ty, co ty na ganku zrobisz?
Ej.
Okej, teraz wycofać się. Raj, masz ulti?
No teraz to ja już umarłam.
Nie mają Ezreala, my nie możemy wygrać, bijcie się czterech na pięciu!
Lecę!
Leć, leć Zak, Aurelion Sol! Poświęci się też dla drużyny, zabić!
Dobrze!
I Renektona!
Renekton, Renekton!
Zabijcie go!
Dobry ne...
Dobrze.
Środek możemy przegrać teraz.
Ryba!
Ryba, jaka ryba!
Uwaga na ulti Ezreala, uwaga na ulti Ezreala! Środek, środek! Morda! Morda! Środek!
Sprawa z tym Mundo.
Co się stało? O kurwa.
Ja pierdolę!
Co to za dźwięki? Idę bokiem. O kurwa mać. W tej skrzyni jest dziecko! Jakieś zmutowane! Co to za dźwięk? Siedź tam, nie wchodzę. Otworzyć to czy nie?
Kurwa mać. Ja pierdolę, co je zabiło? Powietrze.
A przypominam, że przecież envyus gra bez jednego zawodnika, bo przecież N B K zastępuje Sixer, który radzi sobie nieźle, czternaście fragów. Na pewno lepiej niż Devil, który jak zawsze, mam wrażenie, zamyka tabelę w drużynie envyus. Naprawdę, wie-, większość spotkań, które oglądałem drużynę envyus, to Devil zamykał tabelę. No ale zawsze musi być jakiś gość od takiej czarnej roboty, a być może takim gościem właśnie jest Devil. Może pokażę jakiegoś innego gracza. <laughs> Smith, no to ja po prostu mam wrażenie, że pech to aż go przyciąga. Czy on pecha przyciąga właściwie?
Dobrze jest?
Na razie tak.
Dobra.
Oj.
Ale, ale może... Kurde, szkoda, że się na nim było testy, ale dobra.
Dobra, teraz już widzę, widzę w co gram.
Dobra, oni trolują. Dobra, trolują, trolują. Dobra, dawaj tego nam idzie może.
Na pewno widzisz.
Może się uda.
Nic nie widzę, a co?
Co?
Mówię do Testriego. Ja tu jestem ślepy.
Coś... Na pięć sekund mam jumpa. Fizz, cofasz?
Dobra, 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 dobra. No to chodź.
No, trzy, dwa, o kurde.
Mo- Ja!
Nie, nie.
Dobra, dobra. Miejmy nadzieję, że nie było kamery w tym momencie na test stream.
Co się stało? Co się stało? A smartcasta mam, dobra.
Ja
Dobra,
Nie powiem, jak się
pierdolę.
życie, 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 życie.
zostało.
Życie, gramy
Dobra,
Powiem, jak się
dalej.
daleko, daleko, daleko.
zostało.
No to giniemy.
Dobra!
Żyję!
Dobra, nie ma graba, ale co z tego zrobimy? Nic, wycofajcie się stąd. Idźcie na blue, idźcie na blue teraz, może się uda. Jak myślicie?
Nie, ja bym nie ryzykował.
No dobra, zrób sobie dżunglę. Poczekaj, jak jest pan w dżungli? Gramy pod Riven?
No niby tak.
Moim zdaniem pod Riven i LeBlanc. Pod Riven...
Ciastka na Riven.
Co?
On ma ciastka na Riven.
O!
Kto ma ciastko na Riven?
A kto gra Riven?
A o co ci chodzi?
Gówno!
Sixer, damn, another nice headshot. three v three now. They've gotten control of what looks like Forklift, though.
Oh.
At this point, yeah, and Sixer joining in the fun, adding another kill to, adding another notch to the belt right now. He's gonna move back.
Yeah, this leaves it just down to him, though. He's got to do absolutely everything. They've got a bomb plant, so that's definitely something additional. Switches over.
Oh my god!
What? What?
Oh my, oh my god, did that just happen?
No.
No.
No. No. <laughs> Lourdes is dying. Everybody, Lourdes, that's it. Lourdes is out. <laughs> The, the combination of a Molotov. <laughs> Oh my god, what just happened?
Oh my god.
You can see the look on their faces. Two players
No zobaczmy.
Będzie wspaniale.
Chyba że to jest A P Tristana na midzie i jakaś inna kupa śmiechu.
No może tak być. No zobaczmy, co my tu mamy.
Dobra, no karma, karma z barierą, więc no... Kurde, no.
Czyli karma na środku najprawdopodobniej.
Karma środek, no.
Taric na topie, Wukong w dżungli jednak, Boże.
Wukong w dżungli.
Co za dziwna kompozycja.
Czy on to dopiero teraz zobaczył?
Zaczynam się martwić.
Był człowiek pół litra.
Weź to u- umiesz może na streamie. Umiesz na chwilę na streamie, Barty. Niech ludzie zobaczą twórczość naszych fanów. Dasz radę tą grafikę umieścić?
A czyj ekran jest
Nie wszyscy dali, bo pójdą Barona. Okej, robią Barona, czy może Gragas może zostać?
Zostań.
Kto może iść na Barona?
Oj!
Ari bije się tutaj z Fizem. Barona robią! Jesteś sam, Tesri. Jesteś sam, Tesri. Jest! Złote dziecię! Złote dziecię! Trzy punkty stylu, trzy punkty stylu!
Nie!
Kurwa, trzy punkty stylu. Wszedł sam. Sam przeciwko wielu, bohatersko.
Dobra, jeszcze nie wygraliśmy. Już, już, już.
Nie wierzę.
Inhib nam idzie, brońcie.
Dobrze,
Dobra, brońcie inhibitor, brońcie inhibitor. Uwaga. Możemy to jeszcze przejebać.
No.
Słuchaj muzyki i śpiewaj.
Ta, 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 wystroiła się jak Beyoncé. O kurwa, to mi pasuje, ty.
Rewelację jeszcze zaśpiewaj. Dawaj, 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 kurwa.
Marka, no musisz znowu tańczyć. Raz, dwa, trzy.
Czekaj, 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 nie, bo to już...
Poczekaj, też. Siadam betę, ta jedyna, mam na piersi krokodyla, na mej ręce roli błyszczy, każda laska dziś zapiszy. Co tu kurwa?
Nic nie przychodzi do głowy. Samotny człowiek w środku dnia, zupełnie sam.
Pokaż im to.
Na ulicy gwar.
Gwałt.
Zgubiony. No ale czemu wy nie śpiewacie?
Śpiewają, zobacz, Pawełczak, kurwa, co jak jedzie, ty, jak Stevie Wonder, ty. Zobacz to.
Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas.
O, pijemy, tak.
Byliśmy przed chwilą na...
Jezus do mnie dzwoni, nie liczy się.
Cicho, śpiewaj, kurwa.
Co?
To ja, ty niepokorny. Nikt nie wie, co we mnie tkwi. Ten sam, choć niepodobny.
Kochanie,
Kochanie, wybacz mi. To ja, ty niepokorny.
Nikt
Nikt nie wie, co we mnie tkwi. Ten sam, choć niepodobny.
Kochanie,
Kochanie, proszę, wybacz mi.
Czasami trochę ślepa jestem.
No kurwa, przegrałem. Jebałem się.
Jebałem się, kurwa, bo kurwa, kurwa. Żeż kurwa, no. No i kurwa. A kurwa. A chuj kurwa. A kurwa. A kurwa. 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 A kurwa. Kurwa, kurwa. Żeż kurwa, no kurwa, no.
Nie, bo ja zazwyczaj widziałem właśnie.
Oj.
O, życie na krawędzi.
No, ale jakieś szybsze to auto, mi się wydaje.
No tak.
Policja jest najszybsza.
Co za pedał pośrodku siedzi?
Jakiś mały
Remis.
To kierowcą kurwa był.
No tego jeszcze nie grali.
Blondi, proszę bardzo. No nie, nie jesteś blondi, prawda?
Metr trzydzieści bez butów.
Nie jesteś blondi, prawda?
No jak widać.
Dobra, i ile masz wzrostu?
Metr pięćdziesiąt dwa.
Metr pięćdziesiąt dwa, metr pięćdziesiąt dwa. No to tak, jeżeli chodzi nawet o średnią kobiet, no to słabiutko, słabiutko. Ale to dobrze, kobieta nie musi być wysoka.
Sorry, jestem karłem.
Ka ka Kabita, Boże.
Weź do gry. No
kobieta nie musi być wysoka.
Grunt, że sięga do zlewu.
Tutaj nic ten.
O, Muse!
Muse! Ty to się trochę taki zrobiłeś agresywny przez tego streama. No, no, no.
Demon się obudził.
Demon się obudził.
Podobno, podobno jak facet, Podobno jak facet nie wie co robi z dziewczyną w sypialni, to wysyłają do kuchni, Musek, no nie wiem, no.
Karakan.
Ja pierdolę, jaki ja jestem mistrz kierownicy, że ja w ogóle wcześniej tego
A kto to jest such? Coś tam nick, kurwa, coś tam.
Co, jaki nick, jaki?
To dawaj go walimy, kurwa, co on
Jaki nick? O ty kurwo gruba.
Gdzie po imieniu, kurwa, ty.
Piwo gnoju mara. Czarnuchu. Suck my, suck my cock.
Może coś ogarnie. Ojeju, przepraszam. I patrz, nie usłyszy.
Nara, kurwa, przejechałem przez siebie, a jakbym po gównie jechał.
Remi Kleszcz. To było mocne.
Pauzy nie puszczaj tego winda. Ja pierdolę.
Ale teraz tak samo zaczęłaś się śmiać.
To ja tam...
Nie no, nie weźmiecie środka. To nie, to wycofuj się, yy, to co, duet na dół.
Nie,
Mamy problemy, mamy problemy na środku.
No i gdzie byłaś?
Sorry, nie mam butów.
W kuchni była.
Kolejny save, kolejny save.
Oj, nie
Od stylu na Rejona! Od stylu na Rejona!
No wiesz.
Co?
Jest
To za takie rzeczy też jest? Dobra.
No, dawaj wyzywaj kamyka.